Cześć, tu Janek Ziobro.
Jakub Janda.
Klemens Murańka.
I Piotrek Żyła. <laughs>
Skocz już dziś po nasze nowe kolekcje mebli na w w w kropka meble ziobro kropka p l.
Dawid, to wyjście z progu w finale chyba nie było optymalne.
E, no cóż, troszeczkę, nie było też, powiedziałbym, że nie było jakieś złe, e, ale dałem sobie tam troszeczkę e, odciągnąć nartę prawą zaraz za progiem, myślę, że tym też e, sporo straciłem. E, taka jest moja analiza na szybko, co, co trener powie, zobaczymy za chwilę.
Tam na dole zerkałeś nawiązanie, coś się działo?
E, to znaczy, no takie miałem wrażenie, że coś e, nie do końca mi wkładka w bucie się trzymała właśnie po tym, jak mi nartę, nartę sobie pozwoliłem odciągnąć, e, ale raczej było wszystko w porządku.
Lubisz programy rozrywkowe?
Zależy, jakiej rozrywki dotyczą.
No dzisiaj tutaj nam jury zaproponowało taniec z belkami. Czy taki konkurs jest miarodajny?
E, to znaczy, no nie jest to do końca takie fajne, bo e, to już nie od dziś wiadomo, że lepiej jest skakać z niższej belki przy, przy lepszych warunkach niż e, z wyższej przy kijowych. E, no ale takie, takie warunki mamy dzisiaj i sędziowie jakoś próbują sobie radzić i, i manipulując tymi belkami po prostu ten konkurs idzie płynnie.
Kiedy siedzisz na belce i wiesz, że te warunki są, są po prostu złe, to jakoś zmieniasz swoją technikę?
E, nie, tutaj jeżeli chodzi o sam skok, to to, to wygląda tak samo przy, przy każdych warunkach. E, bardziej można, jeżeli wiadomo, że jest, nie wiem, czy bardzo mocno z tyłu na przykład, e, za progiem, to można sobie założyć, że po wyjściu z progu, już po odbiciu, że, żeby za bardzo nie cisnąć, no i, i troszeczkę wyczekać, e, bo wiadomo, że każde, każde takie przyciśnięcie, przyatakowanie do przodu wtedy przy wietrze z tyłu, e, no może spowodować to, że narty, narty pójdą mocno w dół i, i wtedy ten skok jest całkiem stracony.
Jak podsumujesz ten dzień na tle wczorajszego?
Gorzej, no. <laughs> Nie, no jeżeli chodzi o same skoki, one nie były takie, takie fajne jak wczoraj. No do, dodatkowo złożyły się też, też te warunki takie, a nie inne, jakie, jakie dzisiaj mieliśmy. No cóż, mówi się trudno, jutro walczymy dalej.
Dawid, dzisiaj media obiegły słowa Adama Małysza, który otwarcie skrytykował jednego z juniorów. Nie pytam cię o tę sytuację, ale kiedy ty byłeś młody, to czy zdarzył ci się jakiś taki wstrząs, może słowa od jakiegoś autorytetu, które ci pomogły, które zmieniły twoje myślenie?
E, cóż, ja tego e, nie czytałem, nie, nie bardzo wiem, o co tam Adam napisał. E, ale so, sam ze swojego doświadczenia nie przypominam sobie takiej sytuacji, żeby ktoś musiał tak e, mną mocno wstrząsnąć.
Dobra, dzięki Dawid i powodzenia jutro.
Dzięki.